Idę się udać do apteki z tego względu, z tego względu, że muszę wyjść, żeby kupić sobie jakieś tam tabletki na głowę i w ogóle. Jakieś przeziębieniowe też. Yy, ale szczególnie młodzi, jeżeli ten, jeżeli nie musicie, to nie wychodźcie z chaty, najlepiej siedźcie przed komputerami. Tak będzie najlepiej ogólnie. Yy, jeżeli o, chodzi o tą kwestię, mm, jak to się mówi, no. Jak tak to się mówiło? Kwarantannową? <laughs> No. Żeby jak najmniej właśnie ten, wychodzić z chaty. Yy, powiem wam, że yy, Poznań yy, zajebiście to robi, bo dużo ludzi właśnie przebywa w domach. Miasta są prawie że puste. I, i to się ceni. No. Tu rano były mega kolejki. I tam jest rzeźnik. I to po prostu było masakryczne kolejki. No. Sklepy normalnie pootwierane. Tylko spożywczaki o takie. I, i piekarnie tego typu. Galerie już się zamykają powoli. No. I do potem jak coś. Mamy godzinę trzynastą. I zazwyczaj w soboty w te dni jest mega ruch tutaj. Jest naprawdę mega ruch. I też dużo ludzi na rynku. E, oczywiście ja pochodzę z Poznania, z centrum. E, no i jak widać, ruch jest bardzo, jak na razie mały. Wczoraj był jeszcze mniejszy. Ale to nawet i bardzo dobrze, że po prostu ludzie się dostosowują do takich typu rzeczy. Do apteki jeszcze mam kawałek drogi. Słyszałem, że wpuszczałem tylko po dwie osoby do apteki. Yy, no, mamy tu o poznański kościół na rejonie Wilda. Odremontowany był kilka lat temu. Jak widać tutaj o, ziemniaki jeszcze można zakupić. <laughs> Także tak to wygląda. Straż Miejska jeździ. Tu mamy bankomat. I jak widzę dobrze, to restauracja... A jest otwarta, nie? Zobacz, tam ktoś siedzi, nie? Restauracja Piccolo, która ma zarąbiste spaghetti w Poznaniu. Serwuje nie tylko spaghetti. Po bolońsku macie z sosem pieczarkowym, macie też mm, tortellini, pierogi różne tego typu, tak pierożki tam, lasagne. Ale ogólnie serwują, Piccolo serwuje ogólnie spaghetti bolognese. Możecie sałatki sobie dobrać, ale siedzą ludzie. Jeszcze dzisiaj, o dziwo, pewnie jutro już będzie zamknięte, bo dzisiaj mamy sobotę. A tam mamy Biedronkę i tam za Biedronką jest apteka Ziko. I zobaczymy. Ale jest mega pusto, jak widać.
No, jeżeli wam takie vlogaski będą się podobać właśnie, jeżeli chodzi, jak to wygląda w mieście, e, o, o tym wirusie. Jakieś ciekawostki dowiedzieć. No i będę się starał wychodzić po prostu z maską. Maseczką. No wiadomo, że twierdzą inni, że ta maseczka w ogóle nie pomaga. Niby tak jest, no ale zawsze jakieś zabezpieczenie minimalne chociażby jest, nie? No. Muszę nagrać unboxing, bo dostałem paczkę od Fajerwerki Biegun, ekipa dostała PYRO-GANG znowu. <laughs> Więc nagram to dla was. Myślę, że GoPro nagram. Yy, no. Także dochodzimy już. O, co się porobiło w tym świecie. Widzimy się za chwilę. Zbliżamy się akurat do apteki. Widać, osoby stoją, bo wpuszczają po dwie osoby. No i trzeba zrobić jakieś tam małe, małe zakupy. Biedronka czynna. A co do Biedronki? Nie wiem, a co?
Nie jest to, że wejdziemy.
Ale to wejdziemy jak po Ziko, nie? Bo aptekę zaraz zamkną. I widzimy się potem. No dokładnie, w celu bezpieczeństwa, nie?
No, dla bezpieczeństwa.
No.
Kolejki jak w siedemdziesiątych latach.
No więc właśnie, teraz młodym się ukazuje, jak kiedyś było za komuny. Właśnie wracam z... Teraz byłem akurat w bankomacie. Eee, wracam z apteki i w Biedronce oczywiście teraz wpuszczają też po kilka osób. Eee, czekałem jakieś piętnaście minut, bo po dwie osoby wchodzą do apteki. Panie bardzo miłe. Mm, zakupiłem tam leki, to co potrzebowałem, tam tylko na głowę czy coś tam w tym stylu. Teraz wracamy do chaty. Też będę starał się wychodzić właśnie jak najmniej. Teraz na, na ten, ponagrywane mamy odcinki do przodu, więc teraz nie trzeba jechać, żeby nagrywać. Chociaż jak jakieś dymy czy race, to mogę zawsze, zawsze sobie podejść na tą miejscówkę tam e, na Z N T K, żeby coś ponagrywać. No ruch jakiś jest, nie? Jak widać, nie? Ale nie jest zbytnio obszerny, także mm, tak to wygląda. Jeszcze wskoczę do Żabki po jakiegoś browara. Siadam na kompa i właśnie dla was będę montować. Yy. No i to tyle. Zobaczymy, co się będzie dać, będzie się działo dalej. Mm. I po prostu może wleci jeszcze drugi, trzeci odcinek, będziecie chcieli, piszcie w komentarzu. Będę się starał jakoś tak może wychodzić, pokazywać wam, jak to wszystko wygląda u mnie w mieście. No.
Sądzę, żeby ludzie nie ten, nie, nie robili paniki, to raz.
Panikowali.
A dwa.
I powiem tak, trzeba mieć dobrą myśl, odstresować się i mieć nadzieję, wszystko powkładać Bogu, że będzie dobrze.
A...
I palić papierosy. I setę wypić.
<laughs>
Ty już.
O, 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 o!
Tak. Ktoś musi, nie?
A po co to kupiłeś?
A tak poza tym to...
Gadki będziesz robiła?
Tak jak mówiłem, młodzi, siedźcie w domu. Ja idę do sklepu po, po
Proszę panią.
Gacie będziesz robić?
browara, do Żabencji i siedzę w chacie i nie wychodzę.
Niech pani będzie
Panie, więcej papieru nie było?
Ty, Kamila, a ty masz zamrażalnik.
Co ludzie widzą w tym papierze do dupy, za przeproszeniem? Będą się nim podcierać. <laughs> No, także idę tam, idę tam do Żabencji. Jo, jeżeli się odcinek wam spodobał, dajcie łapę w górę, fajny komentarz. Oczywiście, no, trzeba to brać na poważnie, bo skoro ministerstwo... Na YouTube'a. Ministerstwo dało takie wykazy, trzeba się do nich dostosowywać. Oczywiście nie jest to śmieszne, no czasami też nie można popadać w paranoję. Trzeba jakoś z tym żyć i tyle. Unikać skupisk ludzi. Tak jest. Tak, nagrywam, żeby uświadomić ich. I jak widać, ludzie mają poczucie humoru. <laughs> Nawet i to dobrze, nie? E, zakupy zrobione. Jak było widać. E, tu akurat pracuje mój ziomek, więc jest mega wyluzowany. I co ma być, to będzie, nie? No. I tyle. Nie ma co się przejmować. I tyle. Będziemy się widzieć w kolejnym vlogasie. Piszcie tam na dole, czy chcecie takich więcej, czy co. No. Idę działać dla was z montażem. Mam nadzieję, że montaż wam się spodobał. Dajcie łapę w górę. I przekazujcie dalej mój filmik, żeby też ludzie widzieli. No. I to tyle. ManiakPiro. Ekipa moja też siedzi w chacie. Yy, progangowe dzikusy moje. Marcinator też siedzi w Szwecji. Też tam słyszałem, że nie za wesoło. Ale jak widać pusto. Normalnie jest pusto. Rześkie powietrze, zimne, fajne, zajebiste. I dobrze nawet, że jest ten wiatr, bo nie ma smrodu. Do następnego. Nara.